Co dzieje się, gdy zapalasz papierosa? Myślisz, że to tylko kilka minut przerwy? Nie! W rzeczywistości wdychasz do płuc sześć tysięcy substancji chemicznych, jak ktoś, kto sam sobie szkodzi. Dym papierosowy wnika do twojego ciała szybciej, niż były partner blokuje cię po kłótni. Ale to dopiero początek. Tlenek węgla wypiera tlen z twojej krwi, jak ochroniarz wyrzucający gości z baru. Twoje organy dosłownie się duszą, podczas gdy ty stoisz tam, czując się cool. Serce bije jak szalone, żeby utrzymać cię przy życiu niczym kulturysta na sterydach. W tym czasie smoła oblepia twoje płuca jak czarna farba. Po dwudziestu latach wyglądają jak komin z epoki kamienia. A twój mały przyjaciel? Palenie zaburza krążenie, więc nie dziw się, jeśli i on zaczyna słabnąć. Naprawdę uważasz, że to jest tego warte? Obserwuj kanał i zapisz ten film, by dowiedzieć się, jak chronić zdrowie i pozbyć się tego nawyku, zanim twoje ciało zacznie się poddawać.